Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy przed prokuraturą w Warszawie, gdzie najprawdopodobniej zostaną postawione zarzuty panu Danielowi Obajtkowi. Jest ze mną wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości pani Anna Krupka. Pani poseł, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Co możemy powiedzieć tak naprawdę o tych zarzutach? Bo w naszej przestrzeni publicznej krążą informacje właśnie o tych zarzutach, a tak naprawdę wydaje się, że są to absurdalne zarzuty. Czy też pani tak to ocenia?
Absurdalne, kuriozalne i nieprawdziwe. Oni działają w myśl dajcie człowieka, znajdziemy paragraf, znajdzie się na niego paragraf, a chodzi o to, aby odwrócić uwagę od kryzysu w państwie, od katastrofalnej sytuacji w służbie zdrowia, od tego, że pacjentom odmawia się w wielu szpitalach leczenia, także tego ratującego życie, o tym, że jest wielki, ogromny dług finansów publicznych, dlatego Tusk serwuje nam igrzyska i stawiane są absurdalne zarzuty kolejnym politykom, kolejnym osobom, które są tak zasłużone dla polskiego państwa. Daniel Obajtek zwielokrotnił zysk Orlenu poprzez połączenie Orlenu z Lotosem, Energą, PGNiG-iem, ale także zysk Orlenu za jego czasów sięgał 10 miliardów złotych, podczas gdy przez cały okres rządów PO-PSL to było niespełna 3 miliardy złotych. Daniel Obajtek uniezależnił Polskę od dostaw ropy i gazu z Rosji, a także zwiększył te zasoby gazu własne. To pokazuje, że Daniel Obajtek pokazał, że jest skutecznym, wybitnym menadżerem. Oni nie mogą tego znieść, dlatego że zyski spółek Skarbu Państwa, w tym Orlenu, za ich czasów po prostu dołują.
Czyli dzisiaj możemy powiedzieć, pani poseł, z takim czystym sumieniem, murem za polskim koncernem, murem za tym, który stworzył ten koncern, murem za Obajtkiem.
Murem za Danielem Obajtkiem, murem za polskim koncernem, murem za Polską i za wszystkimi politykami, Polakami, w których sercach bije Polska.
Dziękuję bardzo.